Niestety dzisiaj walka zakończyła się moją porażką, natomiast generalnie jestem z siebie zadowolony. Może nie w 100%, ale w 80%. No i przede wszystkim wiedziałem, że ta walka dzięki udziałowi też Tomka będzie gwarancją tego, że nikt z nas się nie cofnie, będzie wymiana. No i to chyba powinno zadowolić kibiców.
Już po walce, także już emocje opadły. Jestem dalej w programie. Trzeba myśleć o następnej walce, o tej zapominam, zrewanżowałem się. 11 lat temu Mariusz ze mną wygrał, dzisiaj wygrałem ja. Z Mariuszem w programie byliśmy, bardzo się dobrze dogadywaliśmy. Super chłopak, pomagaliśmy sobie nawzajem, czy w treningach, czy w domu. I cieszę się, że wygrałem, że się zrewanżowałem, no ale teraz już temat jest zamknięty. Lecimy dalej, czekamy na następnego zawodnika.
Jakby nie patrzeć, wszyscy zawodnicy tutaj to moi zawodnicy, więc tak naprawdę zawsze wygrywam, chociażbym przegrywał. Oczywiście bardzo fajna walka, chłopacy naprawdę zostawili całe serce w klatce i żałowałem tylko, że nie zobaczyliśmy trzeciej rundy, bo naprawdę była to naprawdę gratka dla oka, dla każdego fana MMA. Myślę, że to zadecydowało o losach pojedynku, to, że Tomek wszedł w ten pojedynek od razu i zaczął wywierać tempo na Mariuszu. Tak naprawdę było to dla mnie, tak jak mówiłem, bardzo ciężki pojedynek, bo obydwóch tych zawodników, co prawda z Mariuszem jestem połączony przyjaźnią i trenuję w jednym klubie, to Tomek również bardzo, bardzo go lubię i no to było takie, trochę byłem rozdarty. Wolałbym, żeby ta walka się odbyła w finale.
Ta walka dzisiaj była bardzo dynamiczna i panowie ładnie szli na wymianę, natomiast zabrakło mi tam trochę parteru, mi zabrakło, obaleń mi zabrakło, no troszeczkę mi zabrakło, taki wiesz, no to trochę było monotonnie, aczkolwiek z dużą energią. Ja jestem bardziej koneserką MMA, wiesz, jakbym lubiła oglądać stójkę, to bym się za boks wzięła na przykład. A chociaż braci Kliczko, jak jeden z braci Kliczko się bije, ale to ten ładniejszy, to też lubię sobie popatrzeć.
Tak jak do każdej walki, tak do tej, to są te same ogromne emocje, ten sam stres, który mi towarzyszy za każdym razem, jak się przygotowuję do tej walki, wchodzi do tego ringu i czekamy na tą decyzję. To jest wszystko to samo. Cała drżę, cała chodzę, serce jest po prostu, że wyskakuje z klatki.
Bardzo duże emocje, naprawdę. Powiedziałabym, że nawet większe niż na zwykłych galach. Kibicowałam z całego serca. No, ale taki sport, że trzeba się denerwować, gdzieś tam się trochę martwić o niego zawsze, jak wchodzi do tej klatki, ale wierzę całym serduchem i raczej to są łzy szczęścia niż łzy rozpaczy.
Jeżeli chodzi o dystans walki, to faktycznie jest on moim zdaniem troszeczkę za krótki. Nie wpływa na korzyść zawodników, którzy dość wolno się rozkręcają. Ja taki jestem. Dzisiaj musiałem od razu wrzucić drugi bieg i wydaje mi się, że wrzuciłem, natomiast może był to taki mały dieselek, czyli jeszcze nie rozpędzał się tak jak potrzeba. No, może zabrakło akurat właśnie tego, żeby wrzucić od razu coś tam więcej, z tego względu, że po walce czułem się znakomicie, nie czułem się w ogóle zmęczony i widać, że było można zacząć troszeczkę z wyższego pułapu.
Ja jestem tego typu zawodnikiem, że z minuty na minutę się rozkręcam i wolę najpierw przeciwnika obadać. Tym bardziej, że mam warunki zazwyczaj troszeczkę gorsze niż mają wszyscy, ale bazuję na szybkości, więc to jest taka moja domena.
No też się idzie zmęczyć, 2 razy 3, fajnie, mi się podobało. Będziemy wygrywać, to tych walk trzeba stoczyć więcej, więc na pewno to też na nasz plus, bo jakby było 3 razy 5, to moglibyśmy być bardziej troszeczkę porozbijani, nie?
Dobrze, że te rundy trwały tylko po 3 minuty, bo chyba <laughs> bym nie wytrzymała dłużej, także fajnie, fajnie, naprawdę super. Jestem zadowolona z Tomka, jestem dumna z niego nastawienia, widzę, że jest taki spokojny, zrównoważony, fajnie myślał w walce, moim zdaniem, chociaż nie jestem ekspertem, ale też jestem jakąś tam fanką tego sportu razem z nim, także też oglądam z nim tę galę i myślę, że fajnie. Oczywiście, że będzie w finale. No dla mnie to jest tylko jeden, nie tylko w życiu, tylko na tej scenie też, tylko jeden. Tomasz Romanowski.
Mariusz naprawdę dobrze walczył, myślę, że formuła dała przewagę Tomkowi. Zdecydowanie. Jest bardzo agresywnym fighterem, to jest jego w każdej praktycznie walce można zauważyć, bo tak jak mówię, jestem jego fanem, oglądam jego walki, bardzo fajnie porusza się do przodu, schodzi głową <laughs> tutaj przed kamerą i zadaje ciosy z bardzo niewygodnych pozycji. Trochę uderzeniowo przypomina mi Artema Lobowa, który bardzo podobny styl walki, schodzi właśnie na różne kąty, uderza z dziwnych kątów, a takie ciosy są bardzo nieprzewidywalne, nie wiadomo tak naprawdę skąd nadchodzą, a tych ciosów, które nie widać, są najbardziej nokautujące i demolujące.
W normalnych warunkach i pierwsza walka w programie, i druga, myślę, mogłaby spokojnie odbyć się na dużej gali KSW i nikt by się jej nie powstydził. To są bardzo dobrzy zawodnicy, którzy dają się wszystko. Tylko w moim poczuciu, w tym programie, a konkretnie w części, która nazywa się walka, chodzi o to, żeby, dlatego jest skrócony dystans walk, żeby starać się nie zostawiać niczego w rękach sędziów, nie kalkulować, nie oszczędzać siły, nie budować gameplanu, tylko dać się wszystko. Każdy z tych chłopaków jest przygotowany, żeby stoczyć 10 minut ciągłego pojedynku lekko, tak? A mają tutaj 2 razy po 3 minuty z minutową przerwą. W związku z czym namawiałem ich do tego, no bo jednak wiesz, jak jest, przygotowujesz się do czegoś wiele lat, jesteś nauczony pewnego interwału we własnej głowie i uczysz się tego, że początki walki są na rozkręcenie, musisz poznać przeciwnika, oni się znają jak łyse konie, już teraz nawet prywatnie. I tak jest to skonstruowane, że tutaj trzeba od razu ruszyć. I tak na dobrą sprawę to była bardzo wyrównana walka. Gdybyśmy ją oceniali i byśmy mieli sobie wyobrazić, jak ona mogłaby się potoczyć na normalnych warunkach 3 po 5, różnie. To, co zrobił Tomek lepiej od Radzika, to to, że lepiej zrozumiał ten program. Po prostu wszedł i się lał od pierwszej do ostatniej minuty.
Z Tomkiem żeśmy sobie na szybko obliczyli, że mamy razem prawie 70 lat i prawie 70 walk zawodowych. No i co? I to pokazuje tylko, że w ten sport można bawić się jak najdłużej, że on wychowuje, kształtuje i można zaczynać w każdym wieku i przede wszystkim można też to robić dla siebie, tak, żeby gdzieś tam ten charakter sobie kształtować, a nie jak w dzisiejszych czasach młodzież i też gdzieś tam osoby w wieku średnim wolą sobie cały dzień siedzieć na telefonach.
Wyganiamy ich na salę.
W momencie pierwszej walki zdałem sobie sprawę, że wszystkie te okoliczności są tak nietypowe, że wszystkie nasze estymacje, analizy i argumenty, które mamy na temat każdego zawodnika, to jest tylko papier. A ten program nie jest papierowy, on jest naprawdę autentyczny i dobór uczestników jest pod kątem sportowym, pod kątem charakterologicznym i teoretycznie moglibyśmy coś założyć, ale mam wrażenie, że właśnie przez to, że te okoliczności są tak nowe, ten program może wygrać paradoksalnie nawet ktoś najmniej doświadczony, bo on jest najmniej przyzwyczajony do tego, z czym zwykle dostaje się walkę na dużych halach i może być mu łatwiej. Znam ich rekordy, widziałem ich walki. Wiesz, no ciężko nie mówić tutaj o Tomku czy o Kiełku jako o potencjalnych faworytach, no ale widzisz, Kiełka już nie ma.
No pierwszy tydzień na pewno było czuć, że jednak te kamery na toaletach, brak telefonu, brak telewizorów, brak niczego, kontaktu z rzeczywistością, także na pewno to było czuć, a teraz jest już w porządku, jest fajnie, jest coraz lepiej do nas podchodzą. Pierwszy raz mieli fighterów w takim reality show, zazwyczaj to byli tylko jacyś tam zwykli dobierani ludzie, którzy bazowali na tym, żeby odwalać numery. Oni się nie spodziewali naszego zachowania. U nas jest bardzo dużo szacunku, pomagamy sobie z tego miejsca. Bardzo bym chciał podziękować Karolowi, Adrianowi. Karol mi bardzo pomagał przy zbijaniu wagi. <clears throat> Ogólnie wszyscy chłopacy są naprawdę mega w porządku.
Rozmawiałem z człowiekiem, który właśnie z dwójką ludzi, która spędza 24 godziny z zawodnikami, nie tylko w dzień, ale i w nocy, do późnych godzin, do momentu jak oni nie pójdą spać, to oni też nie idą spać i to są ludzie, którzy zrobili wiele programów tego typu, chociaż tego typu programu jeszcze w tej części Europy nie było. Ale gdyby wyjąć tą część, o której mnie teraz pytasz, to wiele programów tego typu i powiedzieli, że tak prawdziwego, tak elektryzującego, tak mięsistego programu nie tylko nie robili, ale i nie widzieli. W związku z czym bardzo ufam tym słowom.
Nie jako showmeni, oni na przykład grają w szachy, bardzo lubią grać w bilard, zażyczyli sobie ostatnio karaoke, więc oni mają takie bardzo, wiesz, kulturalne rozrywki. Ja liczyłam na to, przyznam szczerze, że no w domu jest alkohol. No, fakt, że siedzą tam na razie od 2 tygodni, więc różne rzeczy mogą się zdarzyć. Każdy z nich tam przyszedł po to, żeby walczyć. Są bardzo zdyscyplinowani jeszcze. Ja liczyłam, że wiesz, będzie wódka, żelki, no bo mają dużo słodyczy, a potem jakaś rozpierducha w domu, że będą fruwać meble, a tu niestety grają w szachy, grają na gitarze, śpiewają na karaoke i grają w bilard.
Tak jest, wychodzę teraz z domu wielkiego brata w cudzysłowie i jeżeli będzie tylko okazja, no to wrócę tam, chociażby pośpiewać, bo wczoraj miałem okazję, wydaje mi się, że jestem w tym całkiem niezły. Może założę swój zespół i będę grał po niektórym chłopakom na ich weselach.
Stworzyli zespół Pod nazwą Only Onesi będą teraz występować po zakończeniu programu i Mariusz tak wykazywał, tak na Wigilii Klubowej miałem przyjemność przetestowania próbki i polecam oglądać ten odcinek, bo na pewno piękny wokal Enrique Iglesias może się chować.
Myślę, że to jest ewenement na skalę światowego MMA, że dwóch zawodników, którzy następnego dnia biją się ze sobą w klatce, śpiewało w duecie. To mogło się jeszcze chyba nigdy nie zdarzyć. Może przy okazji na przykład zwycięstwa w tym programie któryś z nich dostanie się do innego talent show. Nigdy nic nie wiadomo.
Niestety ja nie jestem od rozpierduchy, ja jestem od tego, że krzyczę, że łóżka są niepościelone między innymi. Dzisiaj Karol dostał ogromną zjebkę za na przykład tonę brudnych, śmierdzących skarpet w szafce, gdzie zastanawiałam się, skąd dobiega fetor. Także ja im trochę matkuję. Trochę ich... No, to są ludzie, więc trochę też czasami potrzebują, żeby ich przytulić, żeby ich pogłaskać po głowie. I już były takie sytuacje, w których mieliśmy i tam jakąś łezkę i jakieś takie historie. Także wiesz, no ten pierwiastek kobiecy jest niezbędny w mojej ocenie, kiedy w jednym domu przebywa 10 facetów. Bardzo mi się podoba, wiesz, Maciek Kawulski proponując mi prowadzenie programu, on wiedział, że jakby moim trochę naturalnym środowiskiem jest przebywać wśród fighterów, no bo przez 10 lat pracowałam dla federacji i jakby ja się lepiej odnajduję w ogóle z facetami niż z kobietami, bo ja mam też, mi się w ogóle wydaje, że jestem kryptofacetem. Także program jest naprawdę fantastyczny i to, jaką możliwość ze sobą niesie, czyli pokazania tego, jak trudny jest to sport, już nawet nie chodzi o samą technikę, jeżeli chodzi o MMA, tylko o to, jak trudne jest przygotowywanie się do walki, że to nie jest takie przysłowiowe włożył, wyjął, że to są faceci, za którymi stoją historie, rodziny, ogromny intelekt, duża wiedza bardzo często, że to faktycznie nie są troglodyci. Ja mam nadzieję, że ten program będzie w stanie odczarować właśnie taki stereotyp fightera, czyli takiego właśnie głąba, pójdziemy sobie tam, że to jest po prostu trochę inaczej. Nie? I nawet jestem pewna, że panowie to robią, bo każdego dnia jak mam przyjść do moich orzeszków, to już po prostu tak się cieszę i potrafią mi nawet zrobić kanapkę, także nie, no naprawdę banda cudownych facetów. Bardzo jest mi za każdym razem przykro, kiedy jeden z nich odpada, dlatego ja bardzo nie lubię tych naszych walk, ale no, to jest taki sport.
Patrząc dzisiaj na nich wszystkich, każdy z nich, gdyby wygrał, chętnie dam mu kontrakt z KSW, ponieważ uważam, że to są chłopaki z ogromnym potencjałem, chęcią, z szacunkiem do siebie, szacunkiem do sportu, do dyscypliny i wielką miłością do federacji jako zjawiska, na którym się wychowali, bo to są bardzo często młodzi ludzie, którzy jak zaczynali trenować, to zaczynali trenować dlatego, że oglądali KSW i to jest też fajne, bo to już jest taki